Doktor habilitowany Bartłomiej Biskup, politolog, Uniwersytet Warszawski. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie profesorze, no, propozycja Sławomira Mentzena jest jasna. Nim oddam głos, nim poprę któregokolwiek z kandydatów, chcę kolejnej debaty. No i teraz no, warto byłoby przypomnieć to, co działo się na przestrzeni tych ostatnich tygodni i miesięcy. No, tych debat mieliśmy rzeczywiście sporo. I czy warto zorganizować kolejną? Kiedy faktycznie będziemy mieli starcie jeden do jednego?
No to już ze Sławomirem Mentzenem to będzie w, w trzech debata albo, albo na pewno dwóch razy dwa.
No tak, no ale w ostateczne starcie pomiędzy dwoma, tak, kandydatami, bo to oni walczą o fotel.
Tak, tak. Natomiast debatę będziemy i tak mieli oczywiście pomiędzy Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim. Ona już jest potwierdzona, także będzie zorganizowana. No ja myślę, że warto, znaczy z punktu widzenia kandydatów, tych, którzy pozostali w tej drugiej turze, no zdecydowanie warto debatować ze Sławomirem Mentzenem. Dlatego właśnie, że, że jak Państwo tu w materiale słusznie zauważyli, że tych głosów jest bardzo dużo.
Mhm.
I to poparcie zdecyduje, no może nie Sławomira Mentzena, ale tych wyborców zdecyduje o tym, kto będzie tym prezydentem. No oczywiście i też innych, bo te różnice będą niewielkie.
Mhm.
Natomiast ponieważ akurat tutaj Sławomir Mentzen kładł nacisk na różne sprawy, między innymi gospodarcze, ale nie tylko, bo tutaj też dużo było spraw światopoglądowych, no to warto by było z nim porozmawiać. To znaczy wydaje się, że tutaj raczej będą dwie debaty, czy dwie rozmowy, no trudno to nazwać debatami, raczej takie rozmowy z, ze Sławomirem Mentzenem, bo albo jedna, no bo już z tego, co słyszałem, zgodził się na nią Karol Nawrocki i na kanale jakimś tam społecznościowym będzie taka rozmowa, Mentzen-Nawrocki.
Mhm.
I jeszcze, może nie doczytałem, ale nie było takiej informacji, nie ma odpowiedzi ze sztabu Rafała Trzaskowskiego i samego Rafała Trzaskowskiego, bo zdaje się Sławomir Mentzen proponuje takie dwie rozmowy, z jednym i z drugim, prawda, w którym też będzie o różne rzeczy pytał, i polityczne, i też gospodarcze. No i właśnie tutaj proponuje Sławomir Mentzen podpisanie swojego takiego, powiedziałbym, paktu, czyli części swojego programu, na co ten prezydent by się zgodził, przyszły kandydat, czyli przyszły prezydent, na jakie postulaty Sławomira Mentzena. No wtedy rozumiem, że on go jakoś tam poprze, czy będzie, będzie bardziej przychylny właśnie jemu. Tu akurat widzę, że, że właśnie na ekranie te postulaty mamy.
No i rozumiem, że to będzie taki, to, to będzie ten warunek ewentualnego poparcia, albo chociażby, bo być może tak też Mentzen się zachowa, on może też powiedzieć, że no ja wam przecież nie wskazuję, bo jak to wszyscy już dzisiaj kandydaci prawie mówią, że wyborcy to nie jest worek ziemniaków, tylko właśnie oni sami decydują. No i w związku z tym zdecydujcie sami, no ale na przykład ten kandydat lub ten drugi jest bliższy naszym postulatom programowym i zgodził się podpisać właśnie te postulaty, no ale wy sami zdecydujcie, co de facto będzie takim poparciem, prawda? Tylko że troszkę zawoalowane.
Panie Bartłomieju, mówiąc o tych postulatach, między innymi pod tym względem gospodarczym, no my też mieliśmy okazję analizować, jak to wygląda. No i teraz tak, zakładając, że mówimy o podatkach, mówimy o Zielonym Ładzie, no to tak jednak czarno na białym widzimy, że mimo wszystko Mentzenowi bliżej do postulatów Nawrockiego niżeli do postulatów Trzaskowskiego, bo Trzaskowski opowiada się za Zielonym Ładem. Trzaskowski no tutaj tą kwestię podatkową raczej omija szerokim łukiem, gdzie pozostali kandydaci raczej opowiadali się za tym, by te podatki minimalizować, ba nawet w przypadku Nawrockiego z dwudziestu trzech do dwudziestu dwóch podatek V A T na przykład zmniejszyć. I co pan o tym myśli?
No właśnie, więc tutaj te postulaty Mentzena są bliższe Nawrockiemu, to jest oczywiste. Znaczy to, to z tych analiz to wynika, prawda? Czyli tutaj Rafał Trzaskowski będzie miał problem z podpisaniem tych postulatów wszystkich. Natomiast moim zdaniem no, do, na, ten, na tę rozmowę z Mentzenem powinien się zgodzić, dlatego że no, mógłby przynajmniej do części wyborców spróbować dotrzeć, prawda?
Mhm.
Czyli na przykład wytłumaczyć im, dlaczego on uważa, że, ina, że, że, że inaczej, czy na przykład, że należy wprowadzić euro, albo jakie elementy tego Zielonego Ładu są istotne dla niego, czy że on jest, no bo to stanowisko też ewoluuje, mówi, że ten nie wejdzie, ten Zielony Ład, Rafał Trzaskowski ostatnio mówił, że nie wejdzie, więc dlaczego powinien wyjaśnić, dlaczego on nie wejdzie, bo tego nie wiemy, ale tak mówił w debacie nawet, że on nie wejdzie.
Mhm.
No być, być może to jest szansa dla niego, żeby, żeby to wytłumaczyć, dlatego że tutaj właśnie nieuczestniczenie w takich wydarzeniach no od razu będzie traktowane przez część wyborców jako tchórzostwo, jako oddanie pola, prawda, walki.
Mhm.
No a jednak tu się liczy też walka tego prezydenta, ludzie wybierają po to, żeby był silną osobowością i też silną osobowością polityczną.
No to teraz, panie Bartłomieju, Nawrocki, a w zasadzie to sztab Nawrockiego deklaruje, że Nawrocki chce rozmawiać, gdy mówimy o Trzaskowskim. No to tutaj zapytany przez dziennikarzy, jak odpowie na propozycję lidera Konfederacji, Poinformował, że jest gotów do rozmowy z wyborcami wszystkich kandydatów, nie będzie robił rozróżnienia. No takie słowa padły. No i teraz tak, mówiąc o debatach, wiemy, że mamy debatę organizowaną między innymi przez media publiczne i inne media mainstreamowe. To będzie środa, godzina dwudziesta. Ta debata ma się odbyć pomiędzy tymi dwoma kandydatami. Natomiast mówiąc o tym, co dalej, o głosach, które są do pozyskania, bo przecież głosy Sławomira Mentzena to ponad czternaście procent, tak, osób, które głosowały, ale przypomnijmy, że gdy mówimy na przykład o P S L-u, on już opowiedział się za Trzaskowskim. Gdy mówimy o innym kandydacie, o Hołowni, ten również opowiedział się od razu w pierwszej mowie za Trzaskowskim. Gdy mówimy o pani Biejat, ta powiedziała, że ona na prawicę swoich głosów oddawać nie będzie. Ale jak to jest? Czy my faktycznie możemy powiedzieć do swoich wyborców, drodzy wyborcy, skoro głosowaliście na mnie, to musicie teraz, jesteście zmuszeni do tego, by głosować na konkretnego kandydata? No nie.
No nie, no tak nie mogą powiedzieć kandydaci <clears throat> i też większość tak nie mówi, oprócz Szymona Hołowni, który go, oczywiście go sam poparł, ale to nie oznacza właśnie automatycznego poparcia, dlatego że też mamy badania sprzed pierwszej tury oczywiście, więc one troszeczkę mogą, mogą się różnić od dzisiejszej rzeczywistości, którzy wyborcy, których kandydatów na kogo zagłosują w drugiej i ile ich będzie, ilu ich będzie.
Mhm.
I w procentach oczywiście. I tutaj dokładnie tak jak pani redaktor powiedziała się zdarzy, czyli no, dziewięćdziesiąt procent wyborców Magdaleny Biejat zagłosuje na Rafała Trzaskowskiego, ale sześćdziesiąt pięć na procent Hołowni zagłosuje wyborców na Rafała Trzaskowskiego, ale dziesięć na Nawrockiego, prawda? A tutaj z Mentzenem, jeżeli o nim mówimy, no jest największa zagadka, dlatego że co prawda siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent wyborców zagłosuje na Karola Nawrockiego, wyborców Mentzena, ale pytanie, ilu ich pójdzie, bo w te badania pokazują, że trzydzieści procent nie pójdzie wyborców Mentzena w ogóle do drugiej tury, czyli stwierdzi, że to, no nie ma tego swojego kandydata w drugiej turze, prawda? I, i dlatego no, na Mentzenie się skupiamy, bo tych wyborców jest najwięcej, prawie trzy miliony, ale dotyczy to każdego kandydata z pierwszej tury i każdego elektoratu. Ilu, to jest pierwsze pytanie, ilu z nich nie pójdzie w ogóle do głosowania? I w, w związku z tym wtedy dopiero, gdybyśmy to wiedzieli, a nie będziemy tego wiedzieć do końca, nie damy rady tego zbadać, nie ma takich metod, to wtedy byśmy mogli te przepływy oszacować bardzo tak konkretnie.
Mhm. Panie profesorze, stawiamy kropkę.